Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ksiądz Marek Żmijewski, wikariusz w parafii Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Ostrowi Mazowieckiej. W ostatnim roku miałem ten przywilej pozostać przewodnikiem Grupy Białej i wprowadzać ją przed obraz Najświętszej Maryi Panny w Częstochowie. Witam Was w kolejnym dniu naszych rekolekcji. Zapraszam, abyśmy wsłuchali się w Słowo Boże przygotowane, dane nam na dzisiejszy dzień i nad nim podjęli taką swoją refleksję serca. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Modląc się, nie bądźcie gadatliwi jak poganie. Oni myślą, że przez wzgląd na swoje wielomówstwo będą wysłuchiwani. Nie bądźcie podobni do nich, albowiem wie Ojciec wasz, czego wam potrzeba, zanim jeszcze go poprosicie. Wy zatem tak się módlcie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, niech się święci Twoje imię, niech przyjdzie Twoje królestwo, niech Twoja wola się spełnia na ziemi, tak jak w niebie. Naszego chleba powszedniego daj nam dzisiaj i przebacz nam nasze winy, tak jak i my przebaczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas zachowaj od złego. Jeśli bowiem przebaczycie ludziom ich przewinienia, i wam przebaczy Ojciec wasz niebieski. Lecz jeśli nie przebaczycie ludziom, Ojciec wasz nie przebaczy wam także waszych przewinień. Słyszymy słowo Boga, które dzisiaj szczególnie zaprasza nas do refleksji nad naszą modlitwą. Jaka jest nasza modlitwa? Jezus dzisiaj przychodzi, aby, aby tej modlitwy nas uczyć. Jezus przychodzi, aby pokazać nam, jak się modlić. I myślę, że nie mamy wątpliwości, że przychodzimy do najlepszego nauczyciela. Dlatego dzisiaj Bóg bezpośrednio poprzez Słowo przestrzega nas przed nadmierną gadatliwością na modlitwie. Moja modlitwa, każda modlitwa jest spotkaniem z Chrystusem, jest zatrzymaniem się u boku Ojca. I kiedy dzisiaj Jezus mówi do nas, a wy tak się módlcie, Ojcze nasz, któryś jest w niebie, jest to moment, w którym w sposób szczególny Bóg chce uświadamiać nas, że w modlitwie stajemy zawsze, zawsze w obecności Ojca. Na modlitwie zawsze możemy czuć się jako ci, którzy, których Pan Bóg powołał, którzy odkrywamy w sobie dzieciństwo Boże. Dlatego za każdym razem, kiedy stajemy przed Bogiem, jesteśmy zaproszeni na samym początku do tego, aby uświadamiać sobie, przed kim stoję, do kogo pragnę się zwracać.
Abyśmy, tak jak przestrzega dzisiaj Słowo Boże, nasza modlitwa nie była tylko wypowiadanymi słowami, nie była kolejną formułą, którą, którą wypowiadamy. Bo czasem, i przed tym Jezus przestrzega, te słowa stają się gdzieś takimi bezmyślnymi, tak wypowiedzianymi po prostu. Ten Wielki Post i czas rekolekcji, w których trwamy, bez wątpienia jest czasem takiej naszej osobistej refleksji. Dlatego dzisiaj zechciejmy pytać samego siebie, jaką jest moja modlitwa. Czy moja modlitwa pozostaje po prostu wypowiedzianym słowem? Czy za każdym razem, kiedy staję na modlitwie, to mam tę świadomość, że staję wobec Ojca. Ojca miłosiernego, kochającego do końca. I to jest też moment, w którym ja uświadamiam sobie to dzieciństwo Boże, które Pan Bóg, Pan Bóg mi daje. Jestem Jego umiłowanym synem. Ty jesteś Jego umiłowanym synem, umiłowaną córką. I to jest piękne doświadczenie, które Pan Bóg pragnie Tobie dawać w każdej modlitwie, do której stajesz. I myślę, że szczególnie nam bliska modlitwa Ojcze Nasz, którą znamy od dziecka, ona <clears throat> to dzieciństwo w sposób szczególny nam uświadamia w tych prostych słowach, kiedy wołamy Ojcze. Jakże wielki przywilej do Boga. Boga, który jest wszechmocny, jest Stworzycielem. My, Jego dzieci, możemy mówić Ojcze. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak wielkim darem jest człowieczeństwo? Człowieczeństwo, które otrzymaliśmy od Boga jako dar, życie tutaj na ziemi, które chcemy wykorzystywać na Jego większą chwałę, na Jego duchowy, na większy pożytek, ale też chcemy pozwalać Panu Bogu w tym życiu się prowadzić. Dlatego wołamy: bądź wola Twoja. Jak wiele razy nasze pragnienia mogą wydawać się, że są najlepsze, że, że to my mamy ten najlepszy plan na nasze życie. A w tej prostej modlitwie Pan Bóg w tej refleksji nas zaprasza. W tych słowach, które wypowiadamy, bądź wola Twoja, abyśmy też zastanowili się i zapytali, czego Ty, Boże, pragniesz dla mojego życia, którą drogą mam iść, jak powinienem postępować. W czytaniach na dzisiejszy dzień u proroka Izajasza czytamy, że słowo, które wychodzi z ust Boga, nie wraca bezowocnie. I chcę Cię zaprosić w tym dniu rekolekcji w sposób szczególny. Mogę tak się zwrócić, droga córko, drogi synu, umiłowana córko, umiłowany synu Ojca Wszechmogącego, abyś dzisiaj posłuchał Ojca.
Abyś dzisiaj znalazł tę chwilę na taką modlitwę wsłuchiwania się w Jego głos. Chcę Cię zaprosić, abyś stanął przed Bogiem w chwili refleksji, ciszy, rozpoczynając po prostu tę modlitwą, do której dziś Bóg uczy nas w Ewangelii, rozmawiając Ojcze Nasz i sięgając po Boże Słowo, abyśmy w tym Słowie, w Bożym Słowie, czytając Boże Słowo, mogli usłyszeć głos Ojca. Pozwól, by Słowo rodziło w Tobie postawę miłości. Pozwól, by Słowo Boże było tym, które będzie Cię przez życie prowadzić. Życzę Tobie pięknego spotkania, odwagi też do szukania czasu na to spotkanie dzisiaj, abyś naprawdę, sięgając po Słowo, mógł powiedzieć, że spotkałeś dzisiaj Ojca. Ojca, który jest miłością i kocha Cię na zawsze. Życzę Ci powodzenia i do zobaczenia w kolejnych dniach naszych wspólnych rozważań. Szczęść Boże!